Przed Wielkanocą lekarze apelują, by nie oddawać swoich bliskich na święta do szpitala, o ile nie jest to konieczne. Domowe ciepło i obecność najbliższych osób są w czasie świąt bardzo potrzebne ludziom osłabionym chorobą, przypominają. Kampanię Nie zostawiaj bliskich na święta w szpitalu, której inicjatorem jest Koło Młodych Lekarzy przy Okręgowej Izbie Lekarskiej w Warszawie, wspierają Polska Unia Onkologii i Kolegium Lekarzy Rodzinnych. Kropka Myślnik obserwujemy takie bulwersujące nas przypadki, że bliscy przywożą rodziców czy dziadków do szpitala przed świętami. Próbują wmawiać lekarzom, że ich krewny jest w złym stanie zdrowia i wymaga hospitalizacji. Zdarzają się na przykład takie sytuacje, że przez dwa dni nie podają babci picia, co powoduje odwodnienie i złe samopoczucie, powiedział doktor Michał Sutkowski, rzecznik Kolegium Lekarzy Rodzinnych. sto dziesięć milionów złotych na opiekę wytchnieniową dwa tysiące dziewiętnaście. Kampania, która ma zwracać uwagę na ten problem, została zainicjowana dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku przez Koło Młodych Lekarzy przy Okręgowej Izbie Lekarskiej w Warszawie. Od kilku tygodni o kampanii i jej przesłaniu przypominają przygotowane przez młodych lekarzy plakaty, które zawisły w stołecznych i podwarszawskich szpitalach i przychodniach. Myślnik poza wymiarem etycznym, moralnym, ta kampania ma również zwrócić uwagę na problem z opieką T Z W wytchnieniową w Polsce, która funkcjonuje w systemach służby zdrowia wielu krajów świata, podkreślił doktor Michał Sutkowski. Przypomniał, że trzeciego kwietnia minister rodziny, pracy i polityki społecznej Elżbieta Rafalska zaakceptowała program Opieka Wytchnieniowa dwa tysiące dziewiętnaście, który jest realizowany w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych. Na prowadzenie programu zaplanowano sto dziesięć milionów złotych. Samorządy mogą otrzymać wsparcie finansowe na realizację usług opieki wytchnieniowej w wysokości do osiemdziesięciu procent kosztów. Zgodnie z zapowiedziami z programu opieki wytchnieniowej będą mogli skorzystać członkowie rodzin lub opiekunowie sprawujący bezpośrednią opiekę nad osobą ze znacznym stopniem niepełnosprawności oraz opiekunowie dzieci niepełnosprawnych.
Różne formy opieki. Doktor Michał Sutkowski zwrócił uwagę, że w Polsce problem ten dotyczy od osiemset siedemnastu tysięcy do jeden milion sześćdziesiąt siedem tysięcy pacjentów powyżej szesnastu roku życia oraz dwieście dwadzieścia tysięcy dzieci mających mniej niż szesnaście lat, z czego pięćdziesiąt osiem tysięcy dzieci w stanie ciężkim lub bardzo ciężkim. Myślnik ten rodzaj opieki ma dać wytchnienie osobom, które zajmują się niepełnosprawnymi bliskimi. Na świecie ma ona różne formy. Na przykład w Kanadzie do osoby niepełnosprawnej przychodzi asystent albo mieszka z taką osobą studentka, która świadczy jednocześnie usługi opiekuńcze dla osób chorych, wyjaśnił doktor Michał Sutkowski. Dodał, że w naszym kraju opieka wytchnieniowa dopiero się rozwija.